Witamy!
Dzień dobry.
Wiki, witamy ponownie, tak? Wiktor dzisiaj przejmuje kuchnię.
Tak.
I co będziesz dzisiaj robił, panie kucharzu?
Będę robił owsiankę o smaku
Ciasta dyniowego, tak patrzę, bo tu mamy dynię, w ogóle tu wszystko mamy przygotowywane.
ciasta dyniowego. Tak.
Czy masz produkty przygotowane?
Tak, wszystko sobie jest przygotowane.
Dobra, w odpowiednich ilościach widzę i korzystamy z wielkości naszej
Ręki.
ręki. Czyli mamy tutaj produkty skrobiowe, węglowodany, czyli mamy garść, tak? Używamy garści. Super. No dobrze, to ja włączam Ci kuchnię i jestem w pobliżu, bo pamiętamy, że jak gotujemy, to zawsze, żeby była osoba dorosła w pobliżu. Łapki mam umyte, to też o to wszystko dbamy.
Tak.
Ja jestem w pobliżu, zaczynamy. Oddaję Ci tutaj wszystko, kuchnia włączona, start!
Dobra. No to ja zacznę od wlewania wody i mleka roślinnego. Ja się przygotowuję dynię. O tak, o. Wsypuję teraz płatki owsiane i dwie łyżki komosy. Minut no to się pogotuje. Chyba tyle wystarczy. Wezmę garść i już kończę. Teraz to odkładam.
Dodać jedną rzecz. Dodatek mój.
Spoza przepisu.
No, spoza przepisu. Zobaczymy, czy zgadniecie. Napiszcie w komentarzu, co to będzie. I na pewno postaram się z ekipą zrobić dla was więcej takich filmików. Chwilę będzie gotować i ja przejdę już do końca. A chciałem wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Żebyście zostawili lajka i subskrypcję, bo nas to motywuje do robienia więcej takich filmików. No, już jest teraz ok i dodaję resztę składników.
Dodaję resztę składników, nie?
Wsypuję teraz cynamon, a wcześniej wsypałem dynię. Teraz rozmieszam. Teraz gałka muszkatołowa. Migdały teraz. Takie migdały. Dwie łyżki. Jeszcze dodam jedną rzecz, o której mówiłem. Jedna łyżeczka. Rozmieszajcie. Jeśli będziecie, napiszecie w komentarzach, co to będzie. No to ja z ekipą postaram się wam odpowiedzieć. Teraz wsypuję cukier. Bardzo dobry.
Już koniec gotowania. Bardzo dobra.
Super! Możemy spróbować? Możemy spróbować? Chodźcie spróbować. <laughs> Słuchajcie, mamy łyżki. Bierz od kakao, masz od tego. Ja biorę od migdału. A!
Ja wolę od
<laughs> Dawaj.
Naleśniki też tak będziemy próbować?
Oczywiście.
Że po kawałku?
Próbuj.
Kawałku.